Zaginiony w Powstaniu Warszawskim. Henryk Antoni Tomaszewski urodził się w lipcu 1916 roku w Chynowie pod Grójcem jako najmłodsze dziecko organisty Antoniego Tomaszewskiego i Felicji z domu Wize. Wychowywał się w Warszawie, dokąd jego matka przeniosła się z dziećmi niedługo po śmierci męża, zmarłego w sierpniu 1917, gdy Henryk miał rok. Z zawodu był ślusarzem. Pracował na lotnisku. W 1942 roku ożenił się z Wandą Grzesiak, na początku 1944 urodził się ich syn. 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 18 wyszedł z domu przy Sieleckiej 54 nieopodal Łazienek, mówiąc żonie i sąsiadowi, że musi iść do powstania. Od tej pory ślad po nim zaginął. Nie wiadomo, czy był w konspiracji, ani czy dotarł do jakiegoś oddziału. Bezskutecznie poszukiwany przez 4 lata po wojnie. Wyrokiem Sądu Grodzkiego w Warszawie z 1950 roku został uznany za zmarłego. Na akcie zgonu widnieje data 9 maja 1946 roku. Taką datę przyjmowały sądy w sytuacji, gdy nie udało się ustalić daty śmierci osoby zaginionej w czasie II wojny światowej. Kolejne próby odnalezienia jakichkolwiek śladów Henryka podejmowali jego syn w latach 70. XX wieku, a ostatnio w połowie lat 20. obecnego wieku jego wnuczka. One również nie przyniosły rezultatu i los Henryka Antoniego Tomaszewskiego pozostaje nieznany.